Siema, Piotrek z Relaksa.
Siemanko. Dzisiaj gdzie jesteśmy? W Afryce chyba. Bo taki skwar, że nie da się wytrzymać. Nie no, żartujemy. Jesteśmy na naszej ulubionej wodzie, gdzie przeważnie ryby biorą. No, zobaczycie później na filmiku, jak dzisiaj fajnie rybki współpracowały. A dopiero jest początek dnia, bo no 5 po 8 dopiero jest. I coś tam łowimy. Nie chwaląc się. Oczywiście. I tak Piotrek dzisiaj
Łoicie jak zawsze.
pierwszą rybkę złowił, okonika. No a reszta to sami zobaczycie na filmie. Nie będziemy zdradzać tajemnicy. Chcę tylko powiedzieć, że no dzisiaj fajnie biorą. No jak na razie napłynęliśmy fajne miejsce. Piotrek góreczkę znalazł. No i stamtąd rybki fajne wyjechały. Więc co? No my zabieramy się dalej do łowienia. Zobaczymy, co z tego będzie. Za chwileczkę pozmieniamy jakieś tam miejscóweczki. Posprawdzamy dołki, góreczki. No i co? Łowimy dalej. Tak, proszę Państwa, montażysta z przodu. Tam coś kombinuje.
<laughs> Chujowo, ojciec coś potrafi?
Ładnie, ładnie. To się nagrywa, a to tak, tak ładnie kolega mówi. O, browary.
Tak jest.
On bez browara nie może wytrzymać.
No właśnie.
<laughs>
Takie życie. Wędkarza.
No tak, takie życie wędkarza, no. O, gumy z zadziora.
O. Tak jest. O, widziałeś to? Przetwornika nie podłączyłem, a najechał i włączyłem.
O, widzisz, no.
Widziałeś? To jest super. I działa.
I tak można pływać.
Teraz to ryby będą na pewno.
Machaj wędą, ryby będą.
O.
Nie?
Dawaj go, dawaj go od razu.
Uhuhu. Jest ryba.
Ale ładny szczupaczek.
Włączyć? Jest piękny szczupaczek na Pulse Realistic Roach, jak widać.
Ale piękny. O, jest ładny.
<laughs>
Ładny gnatek. Ja nie zdążyłem zwinąć nawet przynęty, ale...
O ty. Dobra.
Wypiął się, wypiął się.
Bardzo dobrze się wypiął.
Trzymaj, trzymaj sobie podbierak na razie.
Uff. Wczepił się. Ile taki? Ło.
No taki 80 parę centymetrów.
Taki trochę. 8 dyszek.
Myślę, że spokojnie, rzucasz go na miarę też nie.
I właśnie. Zobaczymy.
Trzymaj go na miarę spokojnie.
Okej, niech się przestanie szamotać. Ale tutaj są silne. Jeszcze nie chcę otworzyć pyska.
Czekaj, czekaj, ja
Skubaniec.
matę rozłożę tutaj.
Dobra, tak na razie do wody wcisnę.
Uju. Dobra, mata jest rozłożona.
Jeszcze, gdzie tu się pluskasz?
Mistrzu, tylko ja nie wiem, czy on tak wejdzie.
Kolego.
Czy on tutaj tak wejdzie. On z 8 dych lekko będzie miał, nie?
Tyryryry. No tak mi się wydaje. Proszę pana. Tego tak w podbieraku zostawię, nie?
Tak myślisz?
Czy... No, żeby go nie męczyć.
No nie, no on będzie miał z 9 dych, panie.
Tak?
Poczekaj, go może wyjmę, co? Poczekaj. <laughs> Wariat mały. Nie tak mały.
Taki mały.
No.
8 dych. 8.
80, no 81 centymetrów. Dobra. Trzymaj sobie.
Czekaj, cykniesz mi go?
No tak, tego położę. Weź sobie.
<coughs> Nie sobie. Się wystraszyłem.
Spoko, spoko. Do góry nie poleci.
Podbieraczek.
Daj, ja ci zrobię fotę. O, już ci nawet zrobiłem. Teraz paluszki chowamy, żeby nie było powtóreczki z rozrywki.
O, ale on śliski.
Tak go nie utrzymasz, chłopie. Dzięki, że mi płot nie urodziłeś. <laughs> Weź go normalnie tutaj za... Nie but.
Dobra.
Czekaj, bo to... Daj troszkę niżej go. O tak. A bardziej do mnie pyszczek. O.
Dobra i siup do wody. Poszedł. Petarda.
Już mnie oklapał cały.
Sorry.
Weź wypukaj to, wypukaj to bardziej.
A, no.
Bo to śliskie takie, że...
Wpłynęliśmy. Pierwszy raz jesteśmy, nie pływaliśmy tu jeszcze.
Ile drobnicy chłopie.
No, ciekawe, tam łódka jest jakaś. O kurczę. Naprawdę fajne miejsce. Trzeba było obrzucać. Rzuć cumę.
Dobra.
<laughs>
Tu masz rzucona.
5 metrów tu jest? No 6.
No, cześć.
Ja cię. Nie wiedziałem o tym miejscu. Że tutaj takie miejsce jest.
Czuję się jak na Mazurach.
No, tak na Mazurach właśnie jest, no.
Wiem,
Ja cię, ale fajne.
że tak jest na Mazurach.
<laughs> Tu tyle razy byłeś. Ja tu, nie no, tutaj dopłynęliśmy do pomostu, później tam gdzieś pływaliśmy. A tu takie nowe miejsce. Trzeba próbować. Ja zaraz zmienię przynętę na mniejszą i cięższą. I spróbujemy dno. Jakieś dołki są, góreczki małe.
Jest i tak głęboko.
No. No i przed chwilą było jakieś stuknięcie. Piotrek miał też kilka razy, ale widzieliśmy tego szczupaczka.
Ale to malutkie szczupaczki.
Malutkie szczupaczki, naprawdę.
Takie 40, nawet nie.
Tak, ma nawet chyba nie. No. Ale żeby cumy nie zabrać, no. Kurczę, albo tak, bo tak to jest właśnie, bo człowiek już podjarany, na ryby tego mieliśmy z samego rana jechać, a nie mogłem. No i tak to jest właśnie, ten pośpiech. Człowiek tu, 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 a tu nagle,
Ale widzieliśmy odczyty fajnych szczupaków.
no, fajne rybki były, tylko czy będą chętne do współpracy? No ja na sławnego pulszadzika. Muszę zobaczyć, bo tam było szarpnięcie za ogonek. Ale no mówię, tak jak jest, jak są małe, no to... A gdzie jest ta wysepka? A tutaj, z tej strony jest, dobra. <laughs> Tutaj w te białe puszczę kawałek i zobaczymy. W tym spadku, no ale nas ściąga i będzie nas ściągać.
Ale białe to krasno.
No, wiaterek wieje. Ale to dobrze, że wieje, chociaż nie jest gorąco.
Puls szadzik. Nigdy nie zawiódł. Mam nadzieję, że teraz też tak będzie. A ta górka gdzie była? Z tyłu, nie?
Proszę?
Z tyłu ta górka była, nie?
Ten spad gdzieś tutaj jest, no.
No, tutaj gdzieś, no.
Ale dryf mamy szybki, nie?
O.
To nawet nie trzeba zwijać, rzucić i...
Ta. No, szybciutko spływamy. To jest 6 metrów. O, i jakieś góreczki. Czy to ryby?
To ryby są.
To ryby. No.
No i tutaj jest pełno... Kurczę, nie wiem, czy to są ryby, czy to trawka pokazuje, ale nie, no bo to całą... Nie no, do 3 metrów, to może mogą być ryby.
No. No. No widziałeś, jakie tam ławice tych małych rybek właśnie pływały. Ale jak jest mało, jak są małe tutaj rybki, popatrz, no to jest ławica rybek, no.
No.
Ławica
To koło ławicy będzie szczał.
będzie szczupak. No oczywiście, panie Piotrze, proszę się przyznać. <laughs> Co pan dzisiaj zrobił?
No co, no zapomniało mi się o cumie, no i dzisiaj tylko dryfik, a wiaterek jest, więc będziemy się wspomagali silniczkiem.
<laughs> O cumie, nie mamy cumy. Extreme Drift. <laughs>
No popatrzcie, jaki krajobraz, no jak tutaj trawsko pięknie rośnie, wychodzi.
Pięknie, to powinny być ryby.
Tu jest kraina dla szczupaków, nie? No i co? I dzisiaj relaksik. Wiem, że jest czysta woda, ale Seledyn się mi tu sprawdzał, więc no, jedziemy z tematem.
No. Nie wiem, co powiedzieć.
Siema, siema.
<laughs> Jesteśmy dzisiaj nad ciekawym takim łowiskiem, już łowiliśmy w tamtym roku. No i chcemy spróbować, czy coś dzisiaj tutaj pływa. Zastanawialiśmy się naprawdę bardzo długo nad tym łowiskiem, ponieważ bardzo dużo jest karpiarzy. Chociaż tylko po jednej stronie, druga strona jest nasza. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie skubać. No to co?
Dokładnie. I dzisiaj będą metrowy.
Oby, oby. No. No to pływamy. Dobra, jest pierwsza rybka. Majówkowy szczupak. Może nieduży, ale jest.
Ale zawsze ryba. Pierwsza ryba. Dobry, dobry pomysł z tym dryfem był, nie?
Pierwsza rybka. Sandaczyk.
Okoń.
Okoń! Myślałem, <laughs> że to sandaczyk.
Piękny okoń.
Ładny okonik, no.
Ale zajebał. I popatrzcie na co.
Gdybym mu gumy Berkleya nie pożyczył, to by nie brało.
Tak.
<laughs>
Piękne Ohio w kolorze policjant. Kurde bele, weź mi rozłóż ten podbierak, możesz? Bo jeszcze mi się zahaczył tutaj.
Piękny okonik, no. Ale widzisz, gdyby nie ta wędka, to byś nie złowił.
Myślę, że też tak myślę.
No widzisz.
<laughs> Myślę, że też tak myślę. O! A to się ciepło zrobiło, że od razu. Że pierwsza rybka.
No w końcu pierwszą rybę złowił. <clears throat> Od miesiąca, no oczywiście.
Co ty gadasz, jak to pierwsza ryba w życiu.
O, no właśnie, w życiu. Pierwsza ryba.
Dobra. Zaprezentujemy wam pięknego okonka. Całego Ohio zassał. Ech. No się.
Fajny okonik, no.
Pyk, pyk, pyk. Proszę o fotkę.